Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Literacki Rzeszów, Karolina Winiarska. A dzisiaj mamy gościa niezwykłego, wzbudzającego wiele emocji i zaraz o tych emocjach porozmawiamy. A jest z nami Ryszard Oleszkowicz. Dzień dobry, panie Ryszardzie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zapowiedziałam Cię jako gość wyjątkowy i pozwolisz, że skorzystam tutaj z krótkiej notki biograficznej, którą mamy, ponieważ nie chcę nic przekręcić ani o niczym zapomnieć.
Dobrze.
A czuję presję i czuję powagę sytuacji, więc będę się starała zabrzmieć jak najlepiej. Oficer rezerwy Polskich Służb Specjalnych i doktor nauk humanistycznych. Pracował w Urzędzie Ochrony Państwa, Departamencie Bezpieczeństwa Narodowego, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów oraz Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Służbę pełnił m.in. w Bieszczadach, Rzeszowie, Warszawie. Brał też udział w zagranicznych misjach w Brukseli i Kijowie. Panie Ryszardzie, no całkiem imponujący dorobek. Jak to się stało, że człowiek z takim zapleczem postanowił napisać powieść?
Sam się zastanawiam. Powieść Zanim zabijesz moją śmierć miała debiut no już miesiąc z hakiem i też spoglądając na owoc pracy mojej redakcji wydawnictwa Muza, to niekiedy nie wierzę, że rzeczywiście książka, thriller szpiegowski wyszedł, ukazał się, zbiera recenzje. No i tak, dziękuję.
Zaznaczam dobre recenzje.
I jak to mówi się w świecie literackim, jest w obiegu z chyba dobrym startem. Jak to się stało? Impulsy czasem w życiu powodują to, że nasze plany, gdzieś tam może zamierzenia, może i marzenia ziszczają się, czy doprowadzają do finału. Przed tym finałem jest początek. Tak jak już to kilkakrotnie mówiłem, też napisałem o tym w posłowiu, takim początkiem była kawa pita w Warszawie, niedaleko dwóch czerwonych lwów, które stoją do tej pory, na miejscu dawnego kina Moskwa. I taki był chyba zbieg różnych okoliczności. Ja wtedy jeszcze byłem w służbie, wyszedłem po pracy, pochodzę z Podkarpacia, cały czas tu mieszkałem, tam dojeżdżałem i po pracy dysponowałem wolnym czasem. Wtedy postanowiłem napić się tej właśnie małej czarnej i taki właśnie zbieg okoliczności myśli, może by coś napisać w jakiejś innej formie o tych zagrożeniach różnorakich, które pojawiają się gdzieś tam, czarne chmury na wschodzie. To było kilka lat temu, to był rok 2019.
Powstał taki pierwszy szkic wtedy przy tej małej czarnej na kawiarnianym stoliku, a później tak się złożyło, że postanowiłem pójść nie tylko dla zabicia czasu, ale może i dlatego, żeby coś pisać fachowo na kurs pisarski. Kurs pisarski mnie zmobilizował, żeby tą powieść dalej pisać.
Bo teraz tak, wyobrażam sobie, że tutaj jako oficer to jesteś osobą taką bardzo przyziemną i taką no, bardzo konkretną. Natomiast bycie pisarzem jest taką chyba troszeczkę formą bardziej kreatywną. Czy można te dwie role połączyć? Czy ciężko ci było przeskoczyć z jednego świata w drugi?
Chyba nie było ciężko. Być może forma powieściowa nastręczała pewnych progów, bo może nie trudności. Ja przed tą powieścią pisałem. Były to formy związane z działalnością historyczną. Pisałem artykuły historyczne i książki historyczne. Więc tak jak ja to mówię, było to inne biurko. Tu musiałem przesiąść się do innego biurka, tamto całkowicie zostawić i zacząć.
Czy to są różne biurka?
Tak, według mnie właśnie to porównanie obrazowe oddaje tą rzeczywistość. To są różne biurka, różny warsztat. Warsztat historyka musi być no, taki dążący do odwzorowania rzeczywistości najbardziej jak się to da. Nigdy tego się oczywiście nie da w 100% zrobić. Trzeba do tego dążyć. Natomiast powieść, jeszcze powieść gatunkowa, thriller szpiegowski, kryminał. Sam zastanawiałem się, jak mi to, mówiąc potocznie, pójdzie. Na pewno pomogły kursy pisarskie, pomogli ludzie, których tam też poznałem, wymiana doświadczeń różnorakich, ale tak naprawdę taką mam refleksję, że zostaję się sam na sam z tym tworzywem powieściowym, co chyba wiemy oboje, że tak naprawdę zostaje się samemu na sam z tym, zostaje się z bohaterami, którzy się gdzieś tam wykreowani tworzą, no i trzeba to pisać.
Czy dobór gatunku to był taki naturalny rezultat twojej pracy zawodowej? Nie zastanawiałeś się nad innymi gatunkami? Wiedziałeś, że to będzie ten gatunek?
Tak, nie chciałem daleko odbiegać od mojej rzeczywistości, w której wtedy byłem, która była mi znana. Taka anegdota tutaj, jeden z prowadzących kurs, który dużo zawsze mówił o researchu, o poszukiwaniach, o przygotowaniach do pracy. Jeszcze na początku nie wiedział, skąd jestem i gdy dowiedział się, że piszę thriller szpiegowski o polskich służbach specjalnych, stwierdził, no trudna sprawa, to będziesz musiał kogoś poszukać, kto ci opowie, jak to w tych służbach jest, żeby to choć trochę wiarygodne było, wiadomo, nie w 100%, bo to fikcja.
Z kimś porozmawiać.
No później oczywiście była to anegdota, jedna z lepszych anegdot kursowych, gdy już mu wyjawiłem, kim jestem.
<laughs> Kim jesteś?
Nie było też dużego problemu z tym, żeby właśnie ujawnić, wyjawić może bardziej, ponieważ wcześniej za zgodą moich przełożonych publikowałem oficjalnie te artykuły historyczne. Moje nazwisko wyszło, że tak powiem, oficjalnie do obiegu związanego z publikacjami, więc tu tego problemu i tego progu nie było. Natomiast no, Materia powieściowa była z tymi progami. Może nie z wielkimi trudnościami, bo materia była mi znana, ale różne progi były.
Różne progi były. Rozumiem, że masz duże doświadczenie w swojej pracy zawodowej i też rozumiem, że nie wszystko mogłeś wyjawić na kartach powieści. Trudno ci było zachować tą granicę, ten dystans, utrzymać no też tą swoją odpowiednią tajemnicę służbową.
Wiadomo, że trzeba było pisać z tą świadomością, ale tak mi się wydaje, że w momencie, gdy stworzyłem sobie ten świat na użytek tej powieści i wykreowałem bohaterów, wykreowałem odpowiedni obraz fikcji, która nie jest tożsama ze światem służb rzeczywistym, to nie było trudno. Później oczywiście, gdy skończyłem całość, przeczytałem to drugi, trzeci, no tak się to robi. Zdecydowałem się na usunięcie dwóch fragmentów, które oczywiście nie pokazywały w skali 1 do 1, jak funkcjonuje rzeczywisty świat służb, ale jak to się mówi, niekiedy może podmuchać na zimne, więc takie dwa fragmenty niewielkie, też bez szkody dla fabuły, dla losów bohaterów usunąłem. No i też przyznam się, że dałem do poczytania komuś jednemu i drugiemu i ten jeden i drugi stwierdził, spokojnie, można publikować.
Może być. Puszczamy w świat.
Tak, że poza tym mówią, że to się dobrze czyta, że też pokazuje obraz służb w powieści gatunkowej w taki właśnie sposób, no, odpowiedzialny może duże słowo, ale taki dobry. Więc z tym nie było problemu.
No właśnie, bo ty na tle tych innych autorów, bo to jest, wydaje mi się, taki dosyć popularny gatunek, rzeczywiście masz tą przewagę, że ty to wszystko znasz z autopsji, tak? Więc tak, ten twój przekaz jest dużo bardziej realny.
Wiem, co zmienić, tak.
Wspomniałeś, że publikowałeś wcześniej, że to były publikacje naukowe, historyczne. Czym się różnią właśnie, wiemy, że to są inne biurka, już to ustaliliśmy. Czym się różnią te może emocje, praca nad takim tekstem i nad takim tekstem? I co cię zaskoczyło, kiedy zmieniłeś to biurko na powieść i kiedy ta powieść w twoich rękach już w końcu była?
Zdecydowanie, może to zabrzmi obrazoburczo, ale zdecydowanie więcej przyjemności takiej żywej, wynikającej z obcowania ze stworzonymi bohaterami daje pisanie powieści. W publikacjach naukowych nie mamy tego właśnie, takiej emocji. Oczywiście mogą to być emocje związane z odkryciem jakiegoś dokumentu, z opublikowaniem, krytycznym wydaniem jakiejś dokumentacji czy ustaleniem jakiejś kwestii, ale Moje odczucie było takie, że tutaj ten świat mnie przywoływał, gdy była na przykład za długa przerwa w pisaniu, żeby wrócić, bohaterowie wołali, żeby pociągnąć te ich losy. Jeśli chodzi o opracowania historyczne, no jest to praca też dająca dużo satysfakcji. Gdy wyjdzie książka, monografia opracowująca, pokazująca jakiś temat, który udało się opracować, jest to satysfakcja. Sam jestem autorem takiej monografii mówiącej o kontrwywiadzie kresowym przed 1939 rokiem i wydanie tej książki to była dla mnie ogromna satysfakcja, ale to są też inne jakości tych satysfakcji. Tutaj jest taka radość z tego, że pisze się coś inaczej, że finalnie potrafi się też tą powieść napisać, też o służbach, też pokazującą wyzwania, bolączki, problemy, trudy w innej formie.
Czy uważasz, że tego typu tematy są ważne dzisiaj, żeby je poruszać w kontekście współczesnego świata?
Wydaje mi się, że tak, że są istotne. Poprzez formę powieściową, takie jest moje zdanie, można trafić do szerszego kręgu odbiorców. Tutaj nie będziemy się łudzić, że literatura naukowa, historyczna zwłaszcza, trafia w trochę węższym zakresie do czytelników. Trafia do fachowców, trafia do kolegów, którzy zajmują się i koleżanek tymi tematami. Natomiast jest to zdecydowanie węższy krąg odbiorców. Tutaj możemy, tak mi się wydaje, z przekazem na przykład o zagrożeniach, czy o kwestiach, które dotyczą funkcjonowania służb, trafić do szerszego odbiorcy. Coś mu przekazać na przykład na temat zagrożeń.
Ostrzec?
Może też wiadomo, że literatura gatunkowa, thriller, kryminał ma przede wszystkim dostarczyć rozrywki. Ale są thrillery, są kryminały.
Edukacja poprzez rozrywkę, tak? I zabawę, i przyjemność.
Tak, nie chciałbym, żeby to zabrzmiało jakoś tak właśnie może trywialnie, że tutaj edukujemy, pisząc, ja edukuję pisząc jakąś...
No, dzielisz się swoim doświadczeniem i wiedzą, to w pewien sposób jest.
Ale tak. Może jakaś forma ostrzeżenia, refleksji nad tym, że ten świat jest nie taki pewny we wszystkich swoich przejawach, zwłaszcza dzisiaj.
I ta świadomość jest bardzo ważna. Czy myślisz, że już pójdziesz w stronę tego biurka, na którym jest powieść, czy jednak tęsknisz za tym biurkiem historycznym?
Myślałem, że nie padnie to pytanie. <laughs> Nie wiem. Kusi zostanie przy biurku, znaczy kusi. Chciałbym zostać przy biurku historyka oczywiście i jakieś drobne kwestie w tym momencie są na warsztacie, też z braku czasu większych nie ma, ale kusi biurko właśnie powieściopisarza.
Powieściopisarza.
Tak, wydawnictwo prosi o o kolejną książkę, więc to też jest taki miły i pozytywny przejaw, że książka jest w trakcie pisania.
Co odpowiedziałeś wydawnictwu? Bardzo dobrze.
Pewnie będzie to kontynuacja, to tyle zdradzę, więcej nie, bo bohaterowie też, jak już powiedziałem, jakby domagali się kontynuacji losów. I chyba na dzień dzisiejszy to mogę powiedzieć. Biurka historyka nie porzucam, przy tym biurku też pracuję, może ktoś mógłby powiedzieć, że takie rozdwojenie jaźni, ale póki co nie odczuwam tego w ten sposób. Jeśli mogę tak powiedzieć, dobrze bawię się pisząc powieść, tam mam satysfakcję, jeśli uda mi się coś historycznie ustalić i dopóki czas pozwala i możliwości, na razie to jest jakoś zbieżne, nie stoję przed decyzją, że coś muszę zostawić na rzecz czegoś.
Czy z czegoś rezygnować? Tak. Czekamy jako czytelnicy na kontynuację, na nowe historie. Rozumiem, że w gatunku zostajesz.
Tak, zostaję w gatunku. Chciałbym kontynuować losy głównych bohaterów. Zachęcam do zapoznania się z początkiem losów tychże bohaterów. I generalnie no, mam jakiś pomysł właśnie na kontynuację. Zobaczymy, jak to będzie odebrane w wydawnictwie, co powiedzą beta czytelnicy, ale mam nadzieję, że uda mi się tą drugą książkę też wydać kolejną.
Tego właśnie Tobie, ale i sobie jako czytelnikom życzymy. Szanowni Państwo, bardzo polecam Zanim zabijesz moją śmierć. Można przeczytać historię z perspektywy osoby, która najlepiej zna temat. Bardzo dziękuję za rozmowę i za przyjęcie zaproszenia do studia.
Bardzo dziękuję za miłe przyjęcie i za miłą rozmowę.